Ej, słuchajcie, taki sobie wymyśliłam sposób. Słupek łazienkowy, wiszący, z Black Red White, przeceniony z 460 zł na 219. Kolor Dąb Sonoma. Wzięłam dwa. Z mężem skręciliśmy. Jest prawie do samego sufitu. Tam jest może 3 cm jeszcze tylko miejsca. I powstał super słupek do samej góry na przedpokoju. Więc jakby ktoś chciał sobie zrobić słupek tanio, to myślę, że dobry sposób. Ej, słuchajcie, taki sobie wymyśliłam sposób. Słupek łazienkowy, wiszący, z Black Red White, przeceniony z 460 zł na 219. Kolor Dąb Sonoma. Wzięłam